Cześć, z tej strony Heimdall, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Europa Universalis cztery. E, puśćmy sobie pauzę i jesteśmy podczas wojny z Pomorzem. Mm, ta banda e, złodziejska, bandycka napadła na Saxe-Leuenburg, na naszego wiernego sojusznika. E, cóż, mamy tutaj wprawdzie ma, du-, tracimy dużo, dużo pieniążków, ale myślę, że e, zajęcie Bremy i Saksonii zmusi Mecklenburg, Pomorze do, do jakichś e, ustępstw. No, przerzucili tu wojska i dobrze, w sumie dobrze, będziemy w stanie ich rozbić. E, nie mieli tak dobrego generała jak, jak, jak Brema. Brema w ogóle jest mocnym fortem chyba, tak? Nie, to jest dwójka, ale jakoś tak idzie cienko. Oni o wiele szybciej zdobywają mój fort tak naprawdę niż ja ich. Ryzyko buntu. Okej, pięćdziesiąt procent. Zajęli tutaj e, nam prowincję. Idzie kolej, przerzucają kolejne trzy tysiące. No cóż, nie będę się tym na razie martwił. Zniszczymy tą armię, pójdę odbić sobie stolicę. Właśnie zajęli mi stolicę. I niszczą moją flotę. Ponieważ ona była produ- produkowana w tym miejscu. No, także no, no, sytuacja robi się trochę kiepska, ale ja nie jestem szefem wojny. Dlatego też nie mogę wezwać yy, moich sojuszników. Chyba że ustawili mnie jako... Nie, no nie mogę. Mm, cóż, cóż, cóż. siedem procent już siege'a. Yy, Polska. Czy ja mogę wezwać Polskę do wojny? No nie. Na pewno chętnie by się dołączyli przeciwko Pomorzu. Powinni mieć nawet jakieś claimy. Yy, tak, mają. Szczecin. I tu na dwór Pomoren. Yy, tak, przez Newmark sobie fabrykowali claimy. Dania ma claimy również. Okej, piętnaście tysięcy. Yy, sformu-, sformuję jeszcze, zbuduję jeszcze armię na Utrechcie najemną, yy, żeby nie przegrać tej wojny. Condotta i Latin Knights. Yy, Brema akceptowała pokój. Anu, aha, no dobra, okej, dobrze. Podpisali pokój. Yy, przejdźmy na Hanower. I nie, nie jestem... Oni mają teraz ten czarny kwadracik. E, co on oznacza? On oznacza tyle, że nie mogą brać udziału w walce, dopóki nie staną na terytorium swoim. Swoim rdzennym terytorium, na, na terytorium swojego kraju. No i to mnie zastanawia, czy teraz jeżeli ja wejdę nimi na Isnabruck, to czy oni od razu zaczną walkę, czy, czy, czy jeszcze poczekają z tym? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, ale sformowałem tu dodatkowe oddziały. Mamy przewagę liczebną, powinniśmy to wygrać. Wkraczamy na Isnabruck.
Okej, zaczęła się walka, dorzucamy dodatkowe oddziały. Mamy tutaj y, ujemny modyfikator do crossingu i idioci nie, nie, w ogóle nie przechodzą na drugą stronę rzeki. Okej, dziewięć plus dziewięć y, naszych tych y, Wargola. Łączymy tą armię w całość. Idziemy na, na te trzy tysiące. No, gdybyśmy mieli jeszcze flotę porządniejszą, to byłoby fajnie. Moglibyśmy zniszczyć flotę Pomorza, ale na razie idzie wojna jak po maśle. Mm, staniemy sobie tutaj i rozpoczniemy oblężenie. Natomiast te dwanaście tysięcy będzie... Ok, jeszcze koszt kawalerii nam spada. E, te dwanaście tysięcy będzie... O, i flota się rozpłynęła. I będziemy w stanie zwyczajnie... Yy, będziemy bronić dostępu do naszego kraju. dziewięć tysięcy. Schowaj się w Gelre. To jest cztery, pięć. Ok. I jedziemy dalej. pięćdziesiąt sześć procent. To postoimy sobie tutaj, postoimy. I chyba nie będę się bawił w, w ofensywę na Saksonię. Zwyczajnie raczej uderzę na Pomorze i w ten sposób im pomożemy. Albo pójdę na nawet teraz. Chodź, czekajcie. Tu mamy event. Może to być. Mo- mogą dostać casus belli na mnie, mnie to, mnie to i tak jakoś specjalnie nie rusza. Ponieważ będziemy się pizgać z Austrią niedługo. Dobra, wy, postu-, wy tu jeszcze postójcie. Wy tu postójcie, ponieważ bardzo prawdopodobne, że Pomorze dojdzie do, dojdzie do desantu z... O, Trier zjadł Beck. Lol. Że dojdzie z desant, do desantu z, wo-, z wody, albo lądowo przyjdą tutaj przez, przez coś. O, idą właśnie. Okej. Okay. My was złapiemy, wy dojdziecie tu czternastego czerwca, my dojdziemy tam szesnastego czerwca, tak więc idziemy na Fryzję, na Gelre i na Osnabrück. Zrobimy taką pętlę. Okej. No i banda frajerów tutaj tysiąc, jeden tysiąc Pomorza dołączył. Nie mają najmniejszych szans. Mamy minus dwa tutaj mocne, mocne oczywiście ujemne modyfikatory. Niech będzie inflacja mała. Ale ostatecznie Saksonia przegrała i o tym mówiłem. To jest właśnie ważne, aby ich nie dopuścić do tego miejsca. I sądzę, że gdy odbijemy Leuenburg, Pomorze się zgodzi na jakieś, na jakieś warunki pokojowe. Jest to w sumie nawet ciekawa wojna, taka, taka wojenka trochę większa niż z jednym, z jednym czy dwoma państwami. Będziemy prowadzić jeszcze ciekawsze wojny, ponieważ, yy, ponieważ yy, niedługo czeka nas wojna z Austrią. Yy, kończy się nam so, nie sojusz, tylko truce w tysiąc pięćset osiemnastym roku, tak więc jeszcze cztery latka i uderzamy na Austrię. Um, widzę, co robisz, frajerze, widzę, um, dołączysz tutaj i teraz jesteśmy w obronie i to on będzie miał modyfikatory ujemne najwyżej, a nie ja.
No komputer nie myśli, cóż, komputer jest idiotą, to widać chyba, można zauważyć, że komputer jest debilem. E, tracą bardzo dużo na bitwach. E, Global Settler Chance. Wiecie co, wbijemy technologię, ponieważ mamy lekki zastój. Mm, Okej. Niech to oblężenie się zakończy i za chwilę będziemy prowadzić ofensywę dalszą na Leuenburg. Jak widzicie, najemnicy kosztują bardzo dużo pieniędzy, ale są przydatni. I uderzamy teraz w tej chwili na Leuenburg. Wybuch, wybuchł bunt w Gelre, ale nie przejmuję się tym. To są tylko katoliccy rebelianci. Otrzymaliśmy subsydię od Francji. Wykonam trochę ryzyk-, ryzykowny, ryzykowne uderzenie na Meklemburgię, aby ich tutaj zniszczyć. Zmiażdżyć bym powiedział. Okej. Dwa tysiączki tutaj rozpierdolone przez kawalerię moją. E, czyli opłacało się jednak tej kawalerii trochę nabudować. I oblegamy prowincję naszego sojusznika. Być, czy, czy nasz sojusznik... O, o, spójrzcie, Dania walczy po naszej stronie. E, I Szwecja, Norwegia, no także wszystko jest, wszystko jest, idzie znakomicie. Building power cost oczywiście. Za chwilę wbijemy sobie, swoją drogą bardzo szybko wbijemy te ideasy. Już mamy Diplomatic Reputation plus jeden, National Trade Income Modifier plus pięć. Ładnie ciśniemy z tymi ideasami. Jesteśmy nadal plus dwadzieścia pięć na, na plusie. Jeżeli chodzi o technologię, wyprzedzamy swoje czasy. Austria, Boże, jak, e, Austria, Austria, jaka ty jesteś potężna. Może nie tak potężna, ale wielka, bo anektowali biedne tereny węgierskie, ale są teraz wiel-, wielcy. I Ottomanie, Ottomanie są bardzo słabi. Mamy Melucy, w sumie chyba im dokopali trochę nawet. Tutaj Wenecja na pewno im dokopała i coś dziwnego, bo Bośnia jest w tym miejscu. Za chwilę skończy się oblężenie. Czy wy, ma, czy, czy, czy wy macie tu jakieś kory? Nie, nie macie. Ale myślę, że, że rozkażą uwolnić Meklemburgię. Cóż, ja nie będę się w to bawił. Odbiłem Leuenburg. Moja rola w tej wojnie tak naprawdę się zakończyła. Idę stłumić jeszcze, zniszczyć tą armię Saksonii oraz stłumić swój bunt w kraju i myślę, że ta wojna za chwilę się zakończy. Pomorze zostało przez nas zniszczone. Mijają trusy. To może oznaczać, że niedługo skończy się trus również z Austrią. I uderzamy na Gelre. Mm, pam, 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 pam. No co za skurwiel. Zajął akurat w tym samym momencie to zajął, gdy tu już wchodziłem w to.
No, na przewagę, na przewagę, na przewagę. Dobre rzuty kością. Dziewiątka, dziewiątka, ósemka, jedynka, ósemka, szóstka. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Wygraliśmy. Okej. Wojna się zakończyła. Meklemburgia została przywrócona do swojego pierwotnego stanu, jak widzicie. Meklemburgia nas kocha. Meklemburgio, czy ty będziesz chciała być moim wasalem? Nie. Ty jesteś nawet oligarchiczną republiką. Boże, co za ustrój. Ehm, p, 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 Kolonia, okej. Może być naszym rywalem. Mm, Brunszwik. Nie, Brunszwik nie, on dał nam przemarsz wojsk. I Trier. E, z tym się mogę zgodzić. Hesja na razie nie. Teraz tak. E, Select Army. All Mercenaries wychodzą z armii i będziemy ich usuwać. Okej. I prowadzimy dalsze oblężenie. W tej chwili możemy już wysłać naszą flotę do Lubeki? Nie, English Channel. Teraz i tak będę tracił pieniądze, ponieważ... Okej, cofnę dyplomatę z Francji. Ponieważ odnawiam. A mam ujemny prestiż, Boże, strasznie ujemny. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie chcę, żeby, żeby przypadkiem ktoś zerwał ze mną sojusz. O, Polska ma stan sto osiemdziesiąt cztery. Unia personalna z Litwą nadal się utrzymuje, więc za chwilę powstanie tu Commonwealth. Rzeczpospolita Obojga Narodów są już na ósmym poziomie technologii administracyjnej, więc całkiem niedługo to się stanie. Francja, jaką, jaką ty masz technologię? O, i są na kind, widzicie? Zajebiście, to jest zajebioza totalna. Jeżeli oni są na kind, to oznacza tylko tyle, że za chwilę będziemy w stanie ee, wojować z Austrią. Dokładnie za dwa lata. Zbudujemy sobie galerię i za chwilę wyposażymy ją w naszego kolesia, eks-, eksploratora. Eksploratora, tak. Terminatora. Będzie odkrywał dla nas nowe lądy. Mm. Bo sądzę, że już wyścig kolonialny europejski trwa w najlepsze. Eee, minus dwadzieścia. Sądzę, że za chwilę będę musiał przerwać nagrywanie. I chyba będę musiał zakończyć ten odcinek, ponieważ widzę, że kończy mi się czas. Był to bardzo krótki odcinek, ale przynajmniej zakończyliśmy tą wojnę. W następnym odcinku o-, zakończymy oblężenie Gelre i zaczniemy eksplorować nowy świat. Tak więc ja byłem Heimdall. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij go ocenić, nie zapomnij go skomentować i zasubskrybować mój kanał na YouTube. Do zobaczenia w następnym odcinku z serii.